I Szanowni Państwo, komisja złożyła mi jeszcze jeden druk w trybie nagłym w sprawie ustalenia warunków zabudowy dla inwestycji przy ulicy Żwirowej w Krakowie. To wpłynęło do Rady Dzielnicy wczoraj, w związku z tym dlatego nie mieliśmy tego wcześniej wprowadzonego. I proponuję to wprowadzić jako druk numer 18. Kto z Państwa pod punktem 6K, kto z Państwa jest za wprowadzeniem do porządku obrad, proszę o podniesienie ręki.
6K. 15 jednogłośnie.
Dziękuję jednogłośnie. W związku z powyższym przechodzimy do punktu 6K i oddaję głos komisji.
Szanowni Państwo, bardzo przepraszam za zamieszanie, ale już jest wszystko na dobrej drodze. WZK dotycząca ulicy Żwirowej. Żwirowa to jest przecznica z Glogera. Dotyczy budowy budynku mieszkalnego wielorodzinnego z usługami na parterze, z garażem podziemnym na działce o numerze i tak dalej. Komisja po przeanalizowaniu tego druku o wydanie decyzji WZIZT stwierdziła, że nie ma przeciwwskazań, natomiast i uchwałę pozytywnie tutaj rekomenduje. Natomiast ja myślę, że można byłoby na tym etapie dodać tutaj budowę infrastruktury wzdłuż ulicy Glogera, budowę chodnika, czego komisja nie uczyniła. Troszkę myślę, że to będzie poprawką wprowadzone.
Czyli to będzie poprawką. Mhm. Możesz ją sformułować, żebyśmy mogli zapisać?
Dlatego, że inwestycja jest przy ulicy Żwirowej, to jest dosyć mylne, bo ulica Żwirowa od Glogera jest oddalona, natomiast z mapy wynika, że na ulicy Glogera w rejonie ulicy Żwirowej brakuje tego właśnie
Oddalona od Glogera.
Jak będzie
To pod warunkiem,
chodnika.
brzmiała poprawka?
opiniuje się pozytywnie pod warunkiem, tak?
Pod warunkiem budowy chodnika, czy tam ciągu
Ciągu pieszego.
Ciągu pieszego.
pieszego w rejonie ulicy, przy ulicy Glogera w rejonie ulicy Żwirowej.
Na szerokości prowadzonej inwestycji. Żeby określić później, jak ma być szeroki, powiedzmy długi ten chodniczek, bo można się skupić do metra, nie?
Żeby nie na całym Glogera. Możemy tutaj określić,
Tak, i powiedzą, że wybudowali.
Tak.
albo dodać jakąś długość, no, chodnika, nie wiem, 100 metrów.
No właśnie, bo tutaj później może być gra, powiedzmy, braku
Czyli z ulicy
Na szerokości prowadzonej inwestycji.
sprecyzowania jest. Tak.
Inwestycja jest przy ulicy, wiem.
Nie, nie, ale tu chodzi o, powiedzmy, mówię, jeżeli mamy szerokość, powiedzmy, mówię, frontową i byśmy, powiedzmy, przerzucili 150 metrów, to jest duży odcinek.
Podajemy miarę chodnika na Glogera?
I to byśmy założenie przyjęli i to jest najlepsze, bo wówczas nie musimy się bawić, nie, albo druga strona nie musi tego argumentu wykorzystać przeciwko nam i zbuduje 10 metrów, nie?
Około 150 metrów.
Nie, co będzie, powiedzmy, mówię, jakąś krytyką.
Ważne jest to podajemy w uzasadnieniu.
150 metrów wybudowane chodnika przy ulicy.
150 metrów w rejonie przy ulicy Glogera.
Dobra.
minimum 150 metrów.
Jak się rozpędzi, niech buduje dalej.
Niemniej.
Buduje czysto.
Nie można kogoś ograniczać, prawda?
Absolutnie. Chyba że Andrzej będzie powiedział dalej o
Czy to jest w niedalekiej odległości wjazdu, który został teraz poprawiony do Biedronki, natomiast no, chodnika nie ma dalej.
No tak o tym będzie.
Chodnik jest tylko na wysokości inwestycji tej, która powstała.
Tak to zazwyczaj robią już inwestycje.
Dobrze, czyli najpierw popraweczka, tak?
Tak, pod tą poprawkę, którą może przeprosić, poproszę o odczytanie.
Tak, przeczytam. Czyli opiniuje się pozytywnie, poprawka jest warunkiem, pod warunkiem budowy ciągu pieszego w ulicy Glogera na szerokości prowadzonej inwestycji w ilości minimum 150 metrów bieżących.
Pod warunkiem.
Szanowni Państwo, czy są jakieś pytania do tej poprawki? Nie widzę, w związku z tym poddaję ją pod głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem?
15 osób za.
Dziękuję jednogłośnie. Czy są jakieś pytania do opinii, do druku, do jakiegokolwiek tematu związanego z tą decyzją naszą? Nie widzę, w związku z tym poddaję druk pod głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjętą poprawką oczywiście? Kto z Państwa jest za, proszę o podniesienie ręki.
15 jednogłośnie.
Dziękuję jednogłośnie.